Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przetestujemy nowy update do Rebirth Champions X, który nazywa się Neon Update. Jesteśmy z widzami na moim serwerze. Jak widzicie, nad moją głową są aż cztery topki. Jest to nowość, która została dodana. Więc zaraz zobaczymy, jak to działa. Jak widzicie, moi widzowie tańczą sobie. Także elegancko. Dobra, przejdźmy do update loga. Został dodany Neon World, jeden no, nowe jajko, dziewięć nowych petów, leaderboard tags above ahead, czyli te leaderboard tagi, co widzieliście na początku, more space upgrades, dwa rebirth buttony, nowy tab skin, nowa aura, nowy kodzik, bug fixes i more. Dobra. Chodźmy zobaczyć te topki. Ok, tu jest za jajka, widzę. Jedna. sześćdziesiąt siedem. To będzie tutaj. I się zgadza, tak? sześćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt siedem to będzie pewnie w Robuxach. pięćdziesiąt siedem, ok, jest. pięćdziesiąt dziewięć to będzie w Timeplate. Dobra, chodźmy pięćdziesiąt dziewięć. Ok, jest. trzydzieści pięć to będzie w Pets Power. trzydzieści pięć, ok, też jest. siedemdziesiąt cztery to będzie w Secrets. Hmm, chyba nie. A nie, też jestem. A to chyba się nie wyświetliła. Możliwe, że też będzie zaraz. Bo możliwe, że to jest ta właśnie. A teraz trochę inaczej zobaczymy. Tutaj mój widz trafił sekreta na początku. Jest to tier pierwszy sekret. I daje nam go przetestować do odcinka. Ma osiemdziesiąt Q D mocy aż. Wow. Niezły pecik. Teraz go założymy, zobaczymy, jak wygląda. To już jest z tej pierwszej mapki nowej. Ok, Neon Shard w wersji Gold jeszcze mu dropnął. Dobra, otwórzmy pety. Ok, tak się prezentuje ten pecik. No całkiem ładny. Shardzik taki. Ja no, pecik ładny, ładny. Zobaczmy w indeksie. On będzie gdzieś tutaj na dole. Zobaczmy neon, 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 neon. Tu będą limitowane. Trochę wyżej. Ok, mamy neon. Teraz się powinno wczytać. Jak widzicie, mamy Mysteriusa znowu. Tak, i to jest tier pierwszy sekret. Także to jest najsłabszy sekret, ale w wersji gold. No i zobaczcie, ile ma mocy. osiemdziesiąt Q D. I w tym update'cie będą naprawdę mega mocne pety. Ślimy mu trade'a już. I oddajemy oczywiście. Proszę bardzo. Elegancko.
Ok, trzy, dwa, jeden, dobra. Ok, a więc sprawdźmy Tab Skinsa nowego. Mm, powerful. Ok, osiem i cztery mnożnika, także spory przeskok. jeden Q N gemów, także bez problemu kupujemy go sobie. Tak on wygląda. Bardzo fajny. Ok, mamy dwa nowe Rebirth Buttony, także kupu-, kupujemy też. Nowy kodzik powinien być Neon. Zobaczmy, czy działa. Neon, dobra, Rhythm. Dwa Rebirth Boosty, dobra. Zobaczmy jeszcze, czy jest nowa aura dodana. Z tego co pamiętam, to było tam napisane, że jest, więc zobaczmy. Ok, wchodzimy w aury. Hypno aura. Razy czterdzieści mnożnik, dobra, bierzemy. Zobaczcie, jaka fajna. Dobra, super. Chodźmy na spawna. Weźmy teleporta i chodźmy na space. Tak. Zobaczmy, czy tam są jakieś upgrade'y nowe dodane. Tutaj. Ok, space upgrades. Jest, click multiplier aż dziesięć. Czy nam starczy na wszystko? Oj. trzydzieści siedem. Ok, na trzydzieści osiem. Ok, jest jeszcze luck multiplier jeden, to bierzemy. Ok, zabraknie mi na ostatni upgrade. dwa kropka pięć D E gemów, więc sporo. Dobra, to co trzeba będzie wymaksować potem. No i co, przejdźmy może do nowego świata. Nazywa się on Neon. No i zobaczmy, jak to wygląda. Wyłączymy U I. Wow. Okej. Podoba mi się ten styl. Taki neonowy. Patrzcie, jak tu świeci wszystko. Nie no, ładnie. Jaka ta palma fajna. Nie no, mapka ładna, ładna. Są jakieś i w ogóle znaki zapytania. Ciekawe. Dobrze, przejdźmy może do jajka. O, tu mamy bardzo ładny napis. Powerful. Zobaczmy może to jajko. Łączymy U I z powrotem. Ok, mamy Mythicala. Szanse chyba są identyczne jak tamten. Prawie jeden procent, więc... Dobra, mamy Commona, Uncommona, Rare, Epica. Dobra, weźmy na razie wszystko. Mamy Common i Rare. Commona zaznaczymy, Rare też. Weźmiemy resztę. Mamy Uncommona. Dobra. Mamy legendarkę, wypadła właśnie. Neon Dragon. Dobra, to usuwamy też. I jeszcze Epika poproszę jednego. Czy trafi się?
No, no, no. Okej, tu widz pożycza nam Mythicala, także weźmiemy sobie. Zobaczcie w ogóle, ile on ma mocy. osiem Q D aż. Wow. Zobaczmy, jak to wygląda wszystko. Dobra, przejdźmy do petów. Mam wszystkie zdjęte. Ok, więc poprzedni mityk miał trzy kropka jeden Q D mocy, a ten ma osiem Q D. Czyli te pety są trzy razy mocniejsze. Dobra, weźmy to. Zobaczmy teraz Commona, znajdźmy. To są jeszcze stare. Dobra, jest Neon Cat. To jest Uncommon. Neon Dog. To jest Common. Jeszcze zobaczmy Rara. Oj, ciężko tu będzie znaleźć w tych fireworkach wszystkich. Okej. Neon Dragon. Mamy legendarkę. Legendarka ma dwa i pół Q D mocy. Wow. Dobra, zobaczmy te pety, jak wyglądają. Co jest? Taki fajny mityk. Patrzcie. Czekajcie. Jaki fajny. Patrzcie, jakie fajne skrzydła ma. Takie neonowe. Fajne, różni się od innych. Ta legendarka też jaka ładna. Tak się prezentuje. Tutaj common i uncommon. Fajne peciszki. Podobają mi się. Ok, zobaczmy jeszcze World Boost. Tu jest czterysta dwadzieścia. czterysta dwadzieścia tysięcy aż. Także giga duży. Zobaczmy te jajko, jak fajnie wygląda w ogóle. Takie neonowe, dobra, elegancko. Chyba boosty wszystkie zobaczyliśmy już. Tak się prezentują moje pety aktualnie. Mam parę rainbowów z tamtego update'u. Trochę sekretów, tu jakiś Mysterious jeszcze stary. Także nie ma tragedii. No i co? Będę tryhardował po topeczkę, wiadomo. Odbijamy topkę. Może nawet top jeden się uda. Także jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapę oraz zasubskrybuj mój kanał. Oraz napisz w komentarzu ExDar i dostaniesz takiego siedemdziesiąt pięć M cake, a wyniki będą w kolejnym filmie. Siema!